Jesteśmy na osiedlu Stalowym 17 w Nowej Hucie. Jest to sala numer 4. Mamy jeszcze inne sale, natomiast tutaj odbywają się treningi piłki siatkowej kobiet i mężczyzn. Treningi piłki siatkowej mężczyzn mamy we wtorki i w czwartki. We wtorki 20, 21:30 na osiedlu Stalowym 17, natomiast w czwartki mamy na sali UJ-u na Piastowskiej 26 o 21 do 22:30. Bierzemy udział w Akademickich Mistrzostwach Małopolski i później oczywiście w Akademickich Mistrzostwach Polski i jako jedyna sekcja na naszym AZS UKEN bierzemy udział w Lidze Akademickiej. Jest to taki wyjątkowy program w Polsce dla najlepszych drużyn, uczelnianych i oczywiście akademickich do udziału właśnie w turniejach. One są z piłki siatkowej, z piłki ręcznej, z koszykówki i z pływania i z hokeja. Także bierze udział tylko 20 najlepszych drużyn z całej Polski.
Gram w sekcji już piąty rok. Generalnie nasze treningi opierają się na sekcji siatkówki. Są to treningi fizyczne, ale także gdzieś tam technika. Są oparte w głównej mierze na fragmentach gry. Gramy sobie te sety, mecze wewnątrz Ligi Akademickiej, ale także Małopolskiej Ligi Akademickiej również.
Bardzo intensywnie obecnie szykujemy się do drugiego etapu Ligi Akademickiej oraz do pierwszych zmagań w Akademickich Mistrzostwach Małopolski. Zgrywamy się z nowymi zawodnikami oraz szukamy nowych schematów, tak aby jak najlepiej wypaść na następnych meczach.
Co wszystkich zapraszam. Mamy dużo miejsc, mamy możliwości do grania, walczymy o wielkie cele, więc jeszcze raz serdecznie zapraszam.
Zdecydowanie polecam wszystkim Wam, jeżeli kiedyś trenowaliście jakiś sport, kiedyś mieliście na coś zajawkę i chcielibyście tą zajawkę wznowić, to zdecydowanie sekcje AZS-u tutaj są strzałem w dziesiątkę. Możecie poznać nowych znajomych, reprezentować uczelnię i trenować ze świetnym personelem.
Może przyjść każdy student.
Oczywiście pod warunkiem, że kiedyś już trenował. Poziom klubu minimum trzecia liga, trzecia albo druga. Ktoś, kto już naprawdę trochę tych meczów ligowych rozegrał. Nasza sekcja stoi naprawdę na bardzo wysokim poziomie, więc musi być przeszłość siatkarska. Natomiast zawsze wszystkich zachęcam do tego, żeby spróbować swoich sił. I tak jest w każdym sporcie. Także jeżeli ktoś coś kiedyś trenował albo chciałby zacząć, to serdecznie zapraszamy.